W tym odcinku. Mogę wiedzieć, co wy tu robicie? Co żeście porobiły z moimi rzeczami?
Mam ochotę na coś słodkiego.
Wiesz co, tam chyba w szufladzie w kuchni była taka wielka paczka zozoli. Idź zobacz.
No dobra, idę poszukać. Hania, nie mogę znaleźć. W szufladzie nie znalazłam ani jednego cukierka, tym bardziej paczki.
Musi być gdzieś choć jedna paczka. Widziałam, jak mama ją kupowała w sklepie. Miała ją w koszyku, nawet przy kasie. Na pewno gdzieś jest.
Chodź, pomożesz mi szukać.
Okej.
No nigdzie nie ma tych cukierków.
No co ty? Myślisz, że mama wsadziłaby całą paczkę zozoli do tego pojemnika? Ale wiesz co? Wydaje mi się, że mama je schowała przed nami specjalnie, żebyśmy ich po prostu tak szybko nie zjadły.
Na 100% je schowała w swoim pokoju.
No właśnie, chodź.
Chodź. Dobra, ja biorę szafę, ty łóżko.
Okej. Nie ma tu. Też nie ma. Na razie nic nie mam, ani śladu.
Ja też nie mam.
A tu? Amelka, ty trochę nie przesadzasz z wyrzucaniem tych ubrań. Jak mama przyjdzie, to się strasznie zezłości.
Fakt.
Mogę wiedzieć, co wy tu robicie? Co żeście porobiły z moimi rzeczami?
Bo...
Bo w praniu zginęła gdzieś moja bluza i pomyślałyśmy, że może u ciebie gdzieś się zapodziała.
Właśnie!
Ale czy to jest powód, żeby robić taki bajzel? Macie mi w tej chwili stąd wyjść. I zająć się lekcjami, nie wiem. Amelka, rozumiesz, że masz stąd wyjść? Do widzenia. Przesadziłyście teraz.
Ej, Hania, skoro mama już wróciła, to może te cukierki są w aucie.
Właśnie, chodźmy sprawdzić.
Na pewno szukały słodyczy. I co ja mam zrobić? Przecież prawie wszystkie zjadłam. Muszę to sprawdzić. Aj, ile ich zostało? No nie, tylko kilka. No nic, muszę was poświęcić. Muszę zająć jakoś dziewczyny, żeby nie rozniosły domu i w tym czasie pojadę po cukierki. O, dobra.
Nie no, szukałyśmy chyba tej paczki wszędzie i nigdzie jej nie ma.
No właśnie, w samochodzie, w piwnicy,
Byłyśmy właśnie w pokoju mamy, w kuchni, w spiżarni, nigdzie nie ma.
w naszych pokojach też.
W garderobie.
Patrz, tego tu nie było.
No. Ej, Amelka! Ej! Ej!
Barwiący język.
Super. A ta karteczka?
To co?
Tam, gdzie zawsze bawicie się w berka, znajdziecie ślad kolejnego cukierka. Gdzie my się zawsze bawimy w berka? W ogrodzie!
Mhm.
Na 100% jest na dole.
Ej, tam!
Ani mi się waż, ten cukierek jest dla mnie. Poprzedniego zjadłaś.
No dobra, to jedz. Gdy wracasz z lekcji do domu po szkole, mogłaś przegapić ukryte zozole. Salon.
Nie, nie salon. Bardziej korytarz.
Aha.
Ej, Amelka, to miało być moje! Chyba też nie ma.
Ej, ale było tam napisane, gdy wracasz. To może gdzieś pomiędzy szkołą a domem.
W sensie po drodze?
Mhm. Idę założyć buty.
Okej.
Hania, następna karteczka.
Amelka, tym razem ja kolejnego cukierka zżarłaś! Już dwa zżarłaś, a teraz ty masz trzeciego. Super.
Czytaj.
W łóżeczku najmłodszego hrabiego znajdziecie wskazówkę do skarbu słodkiego.
Hrabiego?
Chyba chodzi o Kacperka.
Łóżeczko Kacperka.
Oj, nie, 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 stop! Teraz się tak nie spiesz, moja droga, bo znowu mi zeżresz cukierka. Ja idę pierwsza. Idź. Ja idę pierwsza.
Nie ma cukierka.
Widzisz, nie trzeba było się tak spieszyć.
Widzisz, nie trzeba było mi zżerać 3 cukierków.
Czytaj, bo coś czuję, że jesteśmy coraz bliżej nagrody.
Tym razem bez nagród, same podchody, by w was rozpalić głód na przygody. Cuksy znajdziesz bez kłopotku w metalowym kołowrotku.
Kołowrotku?
My tu nie mamy żadnego kołowrotka. W metalowym kołowrotku. Chwila. Metalowy kołowrotek. Co jest metalowe?
Nie.
Kołowrotek, może coś, że się kręci. Metalowe, kręci się. Pralka! O, jest, kartka. Ale nie ma cukierka. Baczcie kłamstwo, bo wyścig otwarto, lecz gwarantuję, że będzie warto. Coś się szykuje. Przysięgam szczerze, że nic nie knuję. Tym razem nagrodę wam obiecuję.
Czyż niedługo.
Czyli już niedługo będzie nagroda. Ochrona przed deszczem w słoneczny dzień, co radę sobie z ulewą da. Zobaczysz nad głową okrągły cień i znajdziesz zozola, a nawet dwa.
To jest jem.
No chyba sobie żartujesz, już zjadłaś 3, więc ja zjem te dwa zozole, a będziesz mi winna jeszcze jednego. Jak znajdziemy jeszcze jednego, to ja go zjem. No, ale przynajmniej zbliżamy się do nagrody bardzo szybko.
Cień, deszcz w słoneczny dzień,
Coś ochrania przed deszczem. Co ochrania przed deszczem?
okrągły. No kalosze, płaszcz przeciwdeszczowy, parasol.
Kalosze. Parasol!
Okrągły cień!
Słoneczny okrągły cień na pewno.
Deszcz!
Dwa zozole!
Parasol!
Ej, to moje zozole! Tu jest parasol!
A!
Ach!
Czytaj.
Teraz dopiero zaczną się schody, bo zbliża się koniec naszej przygody. Teraz przed wami ostatnia zagadka. By zamknąć klamrą me wielkie dzieło. Gdzie czeka ostatnia zozoli dokładka? Szukajcie tam, gdzie to się zaczęło. Gdzie to się zaczęło?
To się otwiera. To cukierki!
Przygoda zaczęła się... chyba w kuchni.
Kuchnia! Koniec!
Szybko! Ale masakra. Przeszukałyśmy caluteńką kuchnię i nie ma żadnego cukiereczka najmniejszego. Tym bardziej paczki dużej.
No właśnie.
Totalna masakra. Może pomyliłyśmy pokój, może źle szukałyśmy. No bo czekaj, gdzie to się zaczęło?
No, chyba, że chodziło...
No chyba w kuchni. Może w pokoju mamy? Ale z drugiej strony tam szukałyśmy na początku.
Nie.
No co tam dziewczyny, co u was? Ale macie kwaśne miny. Ojej, chodźmy.
Praktycznie cały dzień szukałyśmy cukierków, żeby dojść w końcu do nagrody. Szukałyśmy takich karteczek i nagroda miała być w kuchni, czyli w pokoju, w którym zaczęliśmy nasze poszukiwania. Ale przeszukałyśmy wszystko i nigdzie tego nie ma.
Oj, to musicie chyba lepiej poszukać. No, rozejrzyjcie się lepiej dobrze.
Ej, tamtego wcześniej nie było. Nasza nagroda i ostatnia karteczka. Oto przed wami wasza nagroda na zakończenie przypadku ciężkiego.
Tęcza! Muchy! Co za pole?
Słodkości dawka to szczęścia doda, a ja się żegnam. Do następnego. O, i karteczka z loterii.
O, ja chcę tą hulajnogę!
Super loterii Zozole. A ja konsolę.
Hulajnogę!
Konsola.
Hulajnoga!
Jakbyś miała tyle szczęścia co ostatnio, to byś mogła sobie wybrać hulajnogę. A teraz lepiej konsolę.
Jak chcesz, ale i tak nie wiadomo, czy coś wygramy.
No super dziewczyny, ale zanim się dobierzecie do nagrody, musicie posprzątać kuchnię.